Cześć, zapraszam Was na kolejną recenzję, tym razem ostatniego tomu klimatycznej tetralogii Mai Lunde o tytule Ostatni. Książkę wydało wydawnictwo literackie, a jej premiera odbywa się dzisiaj. Pierwszą książką z tego cyklu była Historia pszczół, której recenzję znajdziecie na moim kanale. Ja ją podlinkuję na górze i na dole w opisie. Drugą książką wchodzącą w skład kwartetu klimatycznego był Błękit, którego recenzję już niedługo znajdziecie na moim kanale. Maja Lunde to pisarka, która dla mnie jest mistrzynią w pokazywaniu ludzi takimi, jakimi są, ze wszystkimi wadami i zaletami. Tym razem nie jest inaczej i w tej książce przede wszystkim bohaterowie są najważniejszym jej elementem. W książce poznamy trzy historie, które spajają ze sobą konie. Poza tym, że we wszystkich trzech historiach występują konie, to łączy je jeszcze pokazanie różnych relacji matki z dzieckiem. Czasami są one bardziej skomplikowane, czasami są mniej skomplikowane, jednak cały czas są doskonale ukazane. Autorka nie ma z tym problemu, ona lawiruje niesamowicie płynnie między jedną postacią a drugą i potrafi świetnie rozpisywać te wszystkie niuanse, te wszystkie drobne gesty, które są bardzo istotne i które sprawiają, że ten świat jest tak bardzo realny. Dodatkowo te relacje też nie są płytkie, postacie nie są płytkie. One mają swoje uczucia, one mają swoją historię, którą poznajemy. Każda z tych historii dzieje się w różnym czasie i dotyczy różnych ludzi. Pierwsza z nich dzieje się w przeszłości w Rosji w 1881 roku. Naszym bohaterem jest Michaił, który jest zoologiem i który wraz z matką mieszka w Petersburgu. Wiedzie bardzo spokojne i poukładane życie wraz z matką. Wszystko jednak się zmienia, kiedy do jego gabinetu trafiają kości dzikiego prawdopodobnie konia. Mężczyzna decyduje się nawiązać kontakt listowny ze znanym podróżnikiem Wilhelmem Wolfem. Jak wspomniałam, Michał prowadził raczej spokojne życie, bardzo ustatkowane, był zoologiem, a to odkrycie obróciło jego życie o 360 stopni, bowiem okazało się, że być może uda mu się pojechać do miejsca, w którym zostały znalezione szczątki i wraz ze znanym podróżnikiem i poławiaczem zwierząt samemu złapać dzikiego konia, o ile oczywiście one istnieją i o ile uda im się to zrobić. Muszę wam powiedzieć, że początkowo nie polubiłam ani Michaiła, ani jego historii. Jedyne, co podobało mi się w tej historii początkowo, to była jego relacja z matką, która była kapitalnie rozpisana i bardzo naturalna. Pomyślałam, że to będzie historia, która najmniej mnie będzie obchodziła i będę ją raczej czytać na szybkiego, jednak z biegiem czasu coraz bardziej się przywiązywałam do tej postaci. Jego życie również się zmieniało pod wpływem wydarzeń, które działy się na łamach książki. Tutaj też klimat odegrał olbrzymią rolę, choć początkowo wydaje się, że takowej roli nie będzie pełnił. Historia Michaiła pozostawiła po sobie straszną gorycz i taki smutek. Muszę przyznać, że początek historii nie zwiastował tego, jak się ona rozwinie i jak się zakończy. Żal mi było tego bohatera i tego, jak potoczyło się jego życie. Kolejna historia dzieje się już w 1994 roku.
w Mongolii. Tym razem bohaterką jest kobieta o imieniu Karen i jej syn Mafias. Chociaż bohaterka to złe określenie, bo jak mówię, tutaj nie ma bohaterów. Tu są ludzie z krwi i kości, a miano bohaterki Karen według mnie nie do końca się należy, choć pewnie wiele osób by się ze mną nie zgodziło i stwierdziło, że Karen jest jak najbardziej bohaterką. Dla mnie jednak była to postać, którą na początku lubiłam, a potem już niestety nie i do samego końca historii jej nie polubiłam. Bynajmniej nie dlatego, że była źle napisana, wręcz przeciwnie, była świetnie napisana, była napisana tak dobrze, że nie wydawała się postacią z książki, a żyjącą osobą. Jednak jej cechy charakteru i osobowość były tak dalekie od moich, że gdybym spotkała ją w rzeczywistości, to na pewno bym się z nią nie polubiła. Tutaj konie odgrywają dużo ważniejszą rolę, sama przyroda odgrywa dużo ważniejszą rolę, gdyż Karen stara się odbudować zagrożony gatunek koni, zresztą tych samych koni, o których możemy poczytać w pierwszej historii, tyle że po upływie 100 lat odbudować jakikolwiek gatunek, który jest zagrożony wyginięciem, wcale nie jest tak łatwo. I w tej książce możemy o tym więcej poczytać. I według mnie ta historia ma też walory edukacyjne, bo pokazuje, jak ciężko odbudować nam ludziom jakiś zagrożony gatunek, bo przeszkadza nam w tym nie tylko działalność człowieka czy zmieniający się klimat, ale też i przyroda, a konkretnie sam gatunek zagrożony. Tutaj oczywiście chodzi o konie, ale oczywiście pewnie u innych gatunków też wcale nie jest tak łatwo odbudować zagrożony gatunek, więc Karen napotyka na wiele przeszkód, z którymi musi sobie jakoś poradzić. Jeśli chodzi o jej syna, to tutaj muszę powiedzieć, że było zupełnie odwrotnie, bo początkowo jego nie lubiłam, a dopiero z czasem polubiłam tego bohatera i gdy w końcu się z nim rozstawałam, to było mi bardzo przykro. Tak czy inaczej jest to kolejna bardzo ciekawa i bardzo poruszająca historia, szczególnie dla osób, które interesują się zwierzętami, interesują się zagrożonymi gatunkami zwierząt i starają się robić wszystko, żeby tych gatunków zagrożonych było jak najmniej. Jest to też historia, która bardzo dobrze pokazuje relację matki z synem, relację bardzo trudną, bardzo skomplikowaną. Nie wiadomo, czy w tym nowym miejscu wszystko się ułoży, czy też będzie jeszcze gorzej. A teraz przejdę już do ostatniej, najmocniejszej, najmroczniejszej i najbardziej przerażającej z tych trzech historii. Historii dziejącej się w Norwegii w 2064 roku. W tej historii świat, który znamy obecnie, tak naprawdę nie istnieje, on się rozpadł. Jest to świat po wojnie, w której ludzie walczyli o jedzenie i wodę. Większość ludzi migruje od miejsca do miejsca, poszukując wody czy pożywienia. Raczej nie zatrzymują się nigdzie na dłużej w obawie o to, że zostaną napadnięci, okradzeni czy nawet zamordowani za wodę czy jedzenie. I tutaj poznajemy historię matki i córki mieszkających w zwierzyńcu, który należy do jej rodziny, z tego co pamiętam chyba już od 3 pokoleń. Ta historia jest najbardziej poruszająca i przerażająca. Dzięki temu, że żyją w tym miejscu, to mają dostęp do zwierząt, które jeszcze się ostały w tym miejscu, czyli do krów, do kóz, do świnki, do kur i oczywiście do koni.
Pomimo tego, że historia dzieje się w bardzo ciężkich czasach, bardzo trudnych dla ludzi, to i tutaj nie zabrakło nam świetnie opisanej relacji matki z córką i tego, jak ona się zmienia pod wpływem wydarzeń, które się dzieją. Można by pomyśleć, że pomimo tego, że ich życie jest bardzo ciężkie, to jednak nie mają aż tak źle, bo w końcu mają dach nad głową i zwierzęta, które bardzo im pomagają. Ich życie, pomimo tego, że jest oczywiście bardzo trudne, ma już swój rytm ustalony. Każdego dnia wygląda mniej więcej tak samo. Jednak nagle ten rytm zostaje zaburzony, kiedy pewnego dnia matka na drodze widzi pewną kobietę, która stoi w deszczu i postanawia ją wziąć ze sobą do domu. Z jednej strony jest to bardzo chwalebna postawa, bo przecież pomaga obcej w potrzebie, ale z drugiej strony ona tak naprawdę jej nie zna, ona nie wie, jakie zamiary ma ta kobieta, a zaprasza ją do swojego schronienia, o którym naprawdę niewiele osób wie. Kim jest ta kobieta i jakie ma zamiary, tego wam nie zdradzę. Mogę wam jeszcze raz powiedzieć, że to jest najbardziej mocna, najbardziej przygnębiająca i najbardziej dobijająca ze wszystkich historii, która na pewno długo zostanie ze mną w pamięci. Ta historia oczywiście jest najlepsza, według mnie oczywiście ze wszystkich historii, ale z drugiej strony każda z tych historii ma coś innego do zaoferowania czytelnikowi. Każda z nich jest inna i opowiada o zupełnie innym bohaterze, który musi się zmagać ze swoimi problemami i przeciwnościami, które los podkłada mu pod nogi. Jest to książka, która mówi o wielu bardzo istotnych kwestiach naszego życia, które bardzo często są gdzieś spychane na dalszy plan. Przede wszystkim jest to książka, która stoi tymi postaciami, które są świetnie wykreowane. Co ciekawe, historia Michaiła i Karen zostały zainspirowane prawdziwymi postaciami. Zresztą na końcu książki możemy o tym poczytać więcej. Bardzo fajnie, że autorka nie boi się sięgać po postacie historyczne i dopisywać do nich swoją historię. Oczywiście zmieniła imiona i nazwiska tych postaci, ale bardzo mi się podobało to, że w tym momencie autorka też nas troszkę uczy historii i też skłania nas do tego, abyśmy poszukali troszkę więcej informacji o tych wydarzeniach. Książka na mnie wywarła ogromne wrażenie, jest to piękna i bardzo poruszająca książka. Ja o tej książce mogłabym mówić i mówić, bo jest to tego typu książka, o której chce się mówić, o której chce się rozmawiać, bo tak wiele można z niej wyciągnąć i tak wiele jest tutaj do rozmowy. Jest to też książka, która po raz kolejny nas ostrzega przed wydarzeniami, które mogą się zdarzyć, jeśli my będziemy siedzieć bezczynnie i nic nie robić. Pięknie ukazuje naturę, taką jaka ona jest. Czasami jest ona bezlitosna, czasami łagodna, a czasami przepiękna i taka, że dech nam zapiera. Ale przede wszystkim pokazuje też naturę, którą bardzo łatwo można zniszczyć. Kolejną zaletą tej książki jest to, że autorka nie ocenia swoich postaci. Nie mówi nam, czy postąpiły dobrze, czy źle. To my jako czytelnicy możemy o tym zdecydować i to jest kolejny plus tej książki, który sprawia, że jest to tak dobra książka, tak wciągająca opowieść. Po przeczytaniu tych historii nie mogę się doczekać ostatniej książki z tego kwartetu. Wiem, że Maja Lunde mnie nie zawiedzie. Ja Wam oczywiście książkę Ostatni gorąco polecam, jest to bardzo wartościowa książka. Jeśli nie czytaliście dwóch poprzednich książek, to spokojnie nadal możecie sięgnąć po Ostatni, bo ona w bezpośredni sposób nie jest związana z Błękitem i z historią pszczół.
Mamy tutaj oddzielne historie, które nie łączą się z poprzednimi. Oczywiście polecam Wam zarówno historię pszczół, jak i błękit, który już niedługo będzie na moim kanale. Jeszcze jej do końca nie przeczytałam, ale już zrobiła na mnie ogromne wrażenie. Natomiast recenzję historii pszczół na moim kanale już znajdziecie. Więcej sekretów o tej książce Wam nie zdradzę, musicie je odkryć sami. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeszcze raz bardzo dziękuję wydawnictwu literackiemu za podesłanie tej przepięknej książki do recenzji. I to już wszystko w tym filmie. Jeśli Wam się on spodobał, to zostawcie mi łapkę w górę, to Was nic nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!